O, zobaczcie, na słupie. Przechodzę obok, więc zauważam. Tu też jakiś grzyb atomowy. Przyłóż swoją rękę do zwycięstwa nad współczesnym bolszewizmem w postaci putinowskiego faszyzmu. Pomóż tym, którzy w legionach międzynarodowych Ukrainy walczą za Ukrainę, Białoruś, Polskę i całą Europę. Wspieraj pułk Kalinowskiego i polskie oddziały. O, zobaczcie, tu flaga Polski, tutaj Ukrainy. 1863-2022, zobaczcie, tu kody kreskowe. Co tu napisali? A tu po rosyjsku. Czy po ukraińsku? Po rosyjsku chyba. Zobaczcie, jaka widzicie? Jaka jest propaganda na słupie. Słuchajcie, never, nigdy. <laughs> Never. Zobaczcie, na słupie. Na słupie, o. Widzicie? Na słupie. Nakleją. Tak o, ktoś przychodzi, zainteresuje się. Widzicie? I to jest właśnie, a jak nie było kiedyś, słuchajcie, komórek, no to to była taka właśnie propagitka rządów, takie ulotki. I rozwieszali właśnie ludzie gdzieś w miejscach, w centrach. No tu akurat jest, słuchajcie, park. Pięknie, czerwcowy ranek, ślicznie. Lekko powiewa wiatr, niebieskie niebo, słońce, zieleń soczysta. Chociaż wiecie co, mimo tej suszy i suszy hydrologicznej, to i tak ta zieleń jeszcze jest bardzo soczysta. Czerpie soki, wodę z ziemi. Nawodnia jeszcze gdzieś tam nawodniona ziemia. Także słuchajcie, zobaczcie. No i rozwieszali właśnie takie ulotki. Słuchajcie, ja wam powiem tak, ponieważ jest cenzura, cezura ostra wręcz w wielu kwestiach i w kwestiach covidowych dziewiętnastki i w kwestiach wojny w 2022 roku tak zwanej. Także w kwestiach tych wszystkich planów, planistów, globalistów, to ja po prostu, słuchajcie, pokazałam wam tylko tę ulotkę, ale nie będę się wypowiadać na ten temat, bo ja mam zdanie zupełnie odmienne przeciwko tej ulotce. Także bardzo odmienne. Tu przechodzę burn. A tu kiedyś robiłam już film, słuchajcie, zakończę. Zakończ, zakończ, zakończ.